Cześć, witam Was na dota dwa expert kropka com. Jest to strona z gry Dota, jak sama nazwa mówi, i obstawiamy tutaj skiny. Jest tu Standard Game, Love Game, Fast and Conflict End, tak, i Conflict. E, Dzisiaj zagram sobie na Love Game, będziemy sobie wbijać tutaj po pięćdziesiąt centów, może nam siądzie, zrobię jakieś osiem betów, zobaczymy, ile na osiem betów siądzie. Mam skiny, pięć skinów po pięćdziesiąt centów i trzy skiny po jeden euro. Ze mną dzisiaj jest Nikola, która gdzieś daleko, e, sobie w odległym kraju siedzi i też będzie sobie wbijać, tylko na jakąś inną taktykę. Dobra, także nie przedłużając, będziemy zaczynać się betować i obstawiać. Oczywiście skiny możecie nabyć również na stronie tradeit, tam, e, wpłacacie kasę, już wam pokażę. Wpłacacie kasę na konto tutaj na Tradeicie, e, za pomocą plusa i macie ka-, hajs na koncie, możecie powymieniać na skiny od C S A i tak samo możecie zrobić, że wpłacicie skin do C S A, a wymienicie na Doty i wpłacicie na Doty, a wymienicie na C S A i na inne wartościowe rzeczy. A my się widzimy już przy betowanku. Dobra, bierzemy sobie make a deposit i depozytujemy pierwszą naszą rzecz. Oczywiście mam dużo śmieci, także śmieci też można zapchać śmiećmi, bo tam jest od jedenastu centów, więc wystarczy, że weźmiecie sobie coś cennego, na przykład za dziesięć centów, nawet za pięć centów i dopchacie śmiećmi i to wam wchodzi. A możecie naprawdę fajną pulę zebrać. Mamy tutaj dziesięć itemków, bo maksymalnie można dziesięć itemków. Potwierdzamy na telefoniku i wbije nam do becika. Jak widzicie, bety są różne, bo są od czterech euro nawet do dziesięciu euro, nawet dochodzą do dwudziestu euro, chociaż tak średnio się z nimi spotkałam. Największy bet, jaki widziałam, to był szesnaście euro właśnie. Zobaczmy więc, co tutaj będzie. Dobra, mamy pięćdziesiąt osiem centów, bo dopchałam sobie tam trochę. I zobaczymy, czy któryś becik w ogóle nam siądzie na te osiem betów. To taki test w sumie, bo tak niestandardowo. O, Nikola pięćdziesiąt cztery, więc w sumie mamy razem dwadzieścia procent. Dobra, siadło Nikoli, także fajna sprawa, bo jestem jej asekuracją i w tym momencie ona sobie tu ugrała na dziesięciu procentach pięć euro. Fajna zabawa, polecam, jak chcecie coś ugrać, to fakt faktem, stronka, mm, nie zawsze siadają loły, bo nie zawsze, ale stronka naprawdę fajna, nie opłaca się wjeżdżać więcej niż trzy euro, bo już obczaiłyśmy, już tydzień tutaj gramy, ponad. I po prostu nie opłaca się więcej niż dwa euro, Bo jest większa szansa, że przegrasz to, niż wygrasz na właśnie pięćdziesięciu centach. Także jednego beta możemy uznać za ugranego dla Nikoli. I zobaczymy, co, czy coś siądzie mi osobiście. Jak widzicie, tutaj ludzie wchodzą po dziewięćdziesiąt dziewięć, dziewięćdziesiąt cztery, ale są takie bety, w których naprawdę wchodzą tylko po dwadzieścia centów, ewentualnie po trzy euro. To, to tutaj są różne, to możesz zawsze znaleźć jakiś czas, w którym ty wejdziesz. Niekoniecznie musi to być właśnie pięćdziesiąt osiem centów, może to być dwanaście centów, czy też dziesięć centów, czy trzy euro, ale nie polecam. Przepraszam, jedenaście, Nikola mnie poprawiła. No i siadło mi teraz, więc fajnie. Pierwszy bet na dwa siadł. Zobaczmy dalej, zaraz będziemy odbierać. Zaraz wam pokażę, czy, że to faktycznie jest legitne. Proszę bardzo, ofertę dostaliśmy od Maxim coś tam czterdzieści siedemdziesiąt cztery i tutaj mamy naszą ofertę. Ja sobie ją potwierdzę na telefonie, bo na komputerze mi zejdzie za długo. Fajny nam becik się tutaj zrobił. Nie, nie dojechało ci. Więc będziesz w następnym. Fajny becik nam się tutaj zrobił. Zobaczymy, jest to mój trzeci bet właśnie. Więc zobaczymy, komu tutaj siądzie. I siadło mi, więc fajnie. Mamy kolejne osiem euro na pięćdziesięciu ośmiu centach. Nie mam żadnych podkręconych procentów, jakby nie było. Nie mam nic tak naprawdę, więc spoko, spoko, spoko. No tak naprawdę. A widzieliście, osiem euro zgarnęłam. Kolejny becik. Lecimy z kolejnym, z kolejnym becikiem. Weszły nam dwa beciki na trzy beciki. Tak. Wjedziemy też skinami, trzema skinami po jeden euro, aby zobaczyć, czy faktycznie ta szansa będzie jaka jest. Dobra, mamy jeszcze dwa kameleony, kameleony, czyli pięć betów. Nie dam rady. Dobra, obydwie oferty odebrane. Teraz wjeżdżamy naszym czwartym betem. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Nikola tutaj ugra. No niestety Nikola tutaj nie ugrała. Ugrał jakiś dziadek za siedemnaście centów, także widzicie, dwa euro sobie zgarnął siedemnaście centów na lajcie. Ja już jestem odrobiona, bo tak naprawdę wydałam tylko pięć euro na te osiem, pięć coś w sumie, na te osiem betów, a już jestem odrobiona, bo wygrałam i za pięć beta, i za osiem, czyli w sumie trzynaście euro jakby mam, tak? Stronka naprawdę fajna, jeżeli się myśli, jeżeli umiesz się grać i myśleć, a jeżeli idziesz i tylko chcesz na hajs, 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 no to już nie za fajnie, bo sama po sobie wiem, jak przepierdzieliłam dwadzieścia pięć euro od tak. A jak zaczęłam myśleć i znalazłam swój własny, um, tak jakby, swój własny, O, system, sposób, to właśnie jakoś to wychodzi. Dobra, jest to czwarty bet. No i siadło e, lasce, która wjechała sześćdziesiąt jeden centów, drugi wysoki. Latarnia. Dobra, to będzie piąty becik nasz. Pochodnią, płomieniem, tak Nikola, tak. Dobra, gdzie moje te? Piąty becik, piąty becik. Tak, ostatni kameleon, ostatnim kameleonem wjeżdżamy. Zobaczmy. Na pięćdziesięciu centach jak na razie dwa bety na osiem betów nam siadło. Przepraszam, dwa bety na cztery bety. Teraz będzie piąty, którym wjadę. Dalej tyle samo centów. pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt dziewięć. O kurczę, to wjechałam czymś droższym. To jednak przepraszam, o jeden cent więcej. Macie stronę przetestowaną od osoby, która w ogóle nie ma z nią nic wspólnego oprócz betowania, więc myślę, że jak na jackpota to naprawdę jest stronka bardzo, bardzo przyjemnie zrobiona, aczkolwiek bardzo długo się na nią złościłam. Dobra, i wygrało sobie dwadzieścia dziewięć centów. Okej. Nie, sześć procent miał. Aha, no dobra. Okej, dobra, teraz już wjeżdżamy grubiej, czyli wjeżdżamy po prawie jeden euro, chyba tam prawie jeden euro. I zobaczymy, co to nam siądzie. Nie, przeleciałam to już. Gdzie są moje te? Tak, tu są moje te. Okej. Bo to są bardziej rozpoznawalne rzeczy i właśnie dlatego e, sobie wzięłam coś, co kojarzę już z Doty, bo z Dotą nic wspólnego nie mam, nigdy nie grałam. Nie, przepraszam. Grałam. Podobało mi się bardziej niż LOL, ale nie praktykował, nie praktykowałam, nie studiowałam jej aż tyle. Mam osiemdziesiąt siedem centów, Nikola ma pięćdziesiąt cztery centy. Ale i tak spoko. No niestety wygrał było dziewięćdziesiąt jeden centów i ile ono miało kratek? Oh my godness. Dobra, czyli przegraliśmy tego za euro. E, kolejny nasz bet, czyli chyba już przedostatni, tak, przedostatni, siódmy becik. Czekaj, Ania, gdzie to jest teraz?
No i jak widzicie, ugrało sobie to sześćdziesiąt dwa centy. Była kratka ode mnie. Także spoczunio. E, jak na razie to siadły mi tylko dwa bety na dwu-, pięćdziesięciu ośmiu centach, co jest dla mnie, em, szokiem, że w ogóle na jeden euro nic mi nie siada. No, na osiemdziesiąt siedem, ale wiarygodniej by było, gdyby faktycznie ich pięć może było, może by te dwa siadły akurat w ostatnich. Zobaczmy dalej. Ostatni nasz, e, nasze siedemdziesiąt osiem centów, osiemdziesiąt siedem w sumie tak praktycznie. Dobra, wbijam osiemdziesiąt dziewięć centów w tym momencie i jestem znowu najwyższym procentem tutaj. Zobaczymy, kto sobie to zgarnie. Jak na razie na osiem betów mam dwa wygrane i to na pięćdziesięciu ośmiu centach. Czy siądzie coś jeszcze? Nie, nie siadło. Wygrało czterdzieści centów, także jak widzicie... Ostatnie tikety. <laughs> E, jak widzicie, no średnio wypadają te większe bety, a wypadają lepiej te mniejsze bety, ale wbiłem sobie ostatniego, ażeby potwierdzić naszą, em, tezę, bo tu jest, e, euro trzydzieści sześć, zobaczmy. Wybierzmy sobie coś wartościowego, tak minimalnie w przybliżonej właśnie, em, wartości do tego, co sobie wbijałam tym średnim, tym największym, przepraszam, czyli osiemdziesiątką dziewiątką. dziewięćdziesiąt jeden centów chyba około. Zobaczmy, może to nam siądzie, jeżeli nie, no to trudno. Dziewiąty bet, ostatni, nie będzie dziesiątego. Ja wam mówię, tak nie będzie. Dobra, mamy równe jeden euro. Zobaczmy, czy na tym może nam siąść. Jesteśmy drugim procentem jak na razie. Jeszcze trzydzieści sekund do końca. Czy ktoś nam wiedzie? Dobra. Nikola jest trzecim procentem, ja jestem drugim procentem, a gościu jest pierwszym procentem. I wydaje mi się, że kolejny raz zgarnie to low. Nie wiem dlaczego, ale mam takie jebitne przeczucie.
I zgarnął to najwyższy, także jak widzicie, mi się nie udało dwa razy zgarnąć najwyż- najwyższej puli, ale kolesiowi się udało, no bo po co ani dawać. A ja się z wami żegnam, dziękuję wszystkim za oglądanie i mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie subskrypcję, łapce, łapkę w górę i czekajcie na kolejne odcinki, które pojawią się co tydzień w środę, jak zawsze. Cześć i pa.